Siemanko ludziska, z tej strony Adam Dobrzyński, witam Cię bardzo serdecznie w moim nowym tworze, moim nowym projekcie, jakim jest podcast Adam Dobrzyński. W podcaście Adam Dobrzyński będą pojawiać się różnego rodzaju treści, materiały, które do tej pory wytwarzałem, czyli treści z tematyki wartościowych książek, z świata biznesu, sprzedaży, audiomarketingu, morsowania, yerba mate. Wszystko tak naprawdę, co interesuje mnie, czyli głównego prowadzącego tego całego programu, czyli Adama Dobrzyńskiego. Liczę, że dzieląc się swoimi prywatnymi przemyśleniami, moimi doświadczeniami, moją wiedzą, znajdziesz też jakiś element, który będzie dla Ciebie inspirujący, dla Ciebie interesujący, a także wartościowy lub może po prostu pomocny. Znajdziesz może szereg informacji, które będą dla Ciebie przydatne, jeżeli będziesz chciał na przykład rozpocząć swoją przygodę z yerba mate, tak jak ja jestem wielkim fanem, albo morsowaniem, albo będziesz chciał się dowiedzieć, jaką książkę warto przeczytać odnośnie sprzedaży, marketingu, bo tym też się bardzo mocno interesuję, więc liczę, że w kolejnych odcinkach, które będą się pojawiać między innymi na platformie Anchor kropka F M, Spotify czy moim kanale YouTube'owym Adam Dobrzyński, będziesz mógł znaleźć szereg wartościowej wiedzy, która według mnie może będzie dla Ciebie przydatna, może będzie dla Ciebie wartościowa. Ja na pewno chcę się dzielić takimi treściami ze światem, mam taką potrzebę. Stwierdziłem, że stworzę jeden podcast Adam Dobrzyński, w którym będą się pojawiać, które treści może już spotkałeś, czyli z podcastu Czytaj z Adamem, podcastu Pięć Zmysłów w Biznesie, czy podcastu Miksuj z Adamem. No ale jak być może się domyślasz, próbowanie zarządzaniem kilkoma podcastami jest na tyle problematyczne, zwłaszcza jeszcze jak się ma jakiś dodatkowy kanał na YouTubie i obowiązki oprócz tego może być problematyczne, dlatego stwierdziłem, że lepiej iść w jeden konkretny podcast, który będę sygnował swoim imieniem i nazwiskiem, a także po prostu te treści będą szerowane, udostępniane na YouTube'a. Jeżeli jesteś jednak odbiorcą typowo YouTube'owym, zapraszam Cię bardzo na mój kanał Adam Dobrzyński. Zapraszam Ciebie do słuchania podcastu Adam Dobrzyński. Będę wdzięczny za jakikolwiek feedback. Możesz śledzić mój profil na Facebooku, który niedawno utworzyłem. Wpisujesz małpka Adam Dobrzyński Podcast. Tam znajdziesz szereg świeżych informacji i bardzo dziękuję Tobie za to, że wytrwałeś do samego końca, za to, że zdecydowałeś się obejrzeć, co tak naprawdę się tutaj szykuje, co się będzie wydarzać w najbliższym czasie. Zapraszam Ciebie do śledzenia, do łapki w górę, no i do obserwowania moich treści, a także sugerowania, jakie treści według Ciebie być może będą wartościowe do tego, aby je przedstawić w kolejnych nagraniach. Jestem otwarty na interakcję, pisz śmiało do mnie na moich socjalach, czy to na Instagramie, czy na Facebooku. Na pewno nie przejdę wokół tego obojętnie. A ja jeszcze raz bardzo dziękuję za Twój czas, za to, że obejrzałeś to nagranie. Także trzymaj się, cześć!